Cześć moi widzowie, dzisiaj budujemy dalej! <clears throat> No i teraz sobie szybko pójdę po drewno. Two hours later. Okej. Znowu bialutkie drewnienko. Jakbyście nie widzieli moje, <clears throat> mój pierwszy filmik, to um, ogląd y, oglądajcie lepiej najpierw tego i później ten, um, bo trochę, bo nie będziecie wiedzieć, o co chodzi. Zabiję. Albo w sumie to nawet nie muszę. Um, czy to był ten wilk? Oby nie. Okej, chyba nie ma. Gdzie jest bialutkie drewno następne? Tak jak zawsze bialutkie drewnienko. No, nie. Okej, mam drewno. Drewno, drewno. Teraz do domku. Lepiej sobie to jeszcze poprawię. No nie. Cały czas zapominam, że nie jestem w kreatywie. Au. Mięsko. Bro, nie widzę świnki. Nagle. Sobie wy jeszcze troszeczkę zabiję tych zwierząt. Siema, siema. O! Co to? Aha, to psoła. Okej. Bierzemy się znowu za robotę. Hop. Aha, no. Run, dun, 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 dun.
Mm, nie wiem za bardzo, jak tam do góry pójść. Czy nie wiem, jakoś w ogóle zejść już. Ach, dobra, nieważne. Po prostu sobie teraz zrobię tutaj. Bum. Bum, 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 bum. Cyk, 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 cyk. Okej, mamy czterdzieści sztuk. Hmm. A czy może by nie było lepiej to trochę inaczej zrobić? Tak, najpierw zrobię. Wtedy tak. Poczekaj, wyjdę najpierw. Okej, jesteśmy na górze. Pyk, pyk, pyk. Mm. Ła, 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 ła. Czemu ja tyle tracę? Hmm. Dobra, już nie chce mi się. Zaraz sobie zbuduję crafting i zrobię siekierkę. Pff. Dobra, robię sobie crafting. Raz. Poczekaj, lepiej sobie postawię mnie w domku, które nie wygląda fajnie. Okej. Naprawdę. Naprawdę, to musiało być, co nie? Mm, cztery patyków. Poczekaj, to wezmę to. Tam to tak. Tada! Poczekaj. Ale ja musiałam sobie zrobić siekierkę. Ja nie mogę. Moje życie.
Tada. Czy wy się też kiedyś pytaliście, dlaczego siekierka tą ostrą stroną tutaj w tą stronę pokazuje, a tutaj w tą? No, jakoś ja to nie rozumiem. Ale dobra. Run. Dyn, dy, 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 dy. Spadać krowa. Dobranoc. Kara... Już nie karalucha pod podłogę. Oby się nie zespawnowało coś. Okej, nic się nie zespawnowało. To jeszcze sobie zrobię to. Wyrzucam. Wychodzę i mam. Prze. To biorę, to wymieniam. Trójkę i bam. Golden Nuggets. Tutaj tak, tak. Albo w sumie to sobie szkło mogę zostawić. To tam daję. To nie potrzebuję teraz. To w sumie sobie tutaj zostawię. To też. To w sumie teraz nie potrzebuję. To też nie. To tutaj i cyk. Dalej, dalej będziemy budowali. Poczekaj. Aha, dobra. Um, musiałam troszeczkę pomyśleć matematycznie. Nice. W ogóle nie jest nice. A no właśnie, teraz mam już siekierkę. O, już o wiele szybciej się kopie. O, jak dobrze. Poczekaj, czy ja słyszałem psa? O nie. Pimpek znowu wrócił. Siema. Poszukam czegoś, co by mógł zjeść.
O, owca? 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 No, kurczę. Jakbyś to oglądała, kuzynko, to bardzo cię przepraszam za to, co robię. Siema. Widzisz? Poczekaj, poszukam jeszcze czegoś, żeby był moim psem. Peppa Wutz. Świnka Peppa. Okej. Tą świnkę Peppę jeszcze. Perfekt. Ale w sumie to przecież mam siekierkę. Mu, mu. Ui, ui, ui. Spadamy stąd? Ale jestem głodna. Aha, i nagle się tutaj zesponowały. Mm, mega. Lubisz to? O kurde! Uff. Jezus, ale się wystraszyłem. Już myślałem, że mnie zaatakuje. O, Jezus, mat. Proszę. Naprawdę. No to po co ja zabijałem te inne? Dobra, zjem sobie to. I wtedy dostanie. Ale to. He? Proszę. He? Co? Przecież przed chwilą jeszcze jadł. Te stejki. Proszę. Masz wszystkie. Dobra, przepraszam, ale nic ci nie mogę dać. Chyba muszę mieć full życia. Dobra, tak długo to... Mm, sobie pozbieramy drewniutko. Tak jak zawsze białe.
W następnym... O nie! Uff, odcinku tutaj popatrzymy za surowcami. No! Hmm. Naprawdę to się musiało stać. No! Jeszcze tutaj. Dobra, przynajmniej jeszcze się... I patrzymy się do góry. Dzięks. No. Dobra, nieważne. Jeszcze sobie tutaj. Myk, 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 myk. trzydzieści pięć, cztery, cztery. Tutaj jeszcze troszeczkę sobie pozbieram. Czy ja słyszę villagera? Jezus. Nie strasz mnie tak, owco. Okej. Mam siedem sztuk drewna, więc poczekaj, to bym miał chyba sześćdziesiąt coś. Chyba mi wystarczy. Przerabiamy sobie to drewno. Oho. Um. Cyk, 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 cyk. Cyk. sześćdziesiąt dwa. Um, drewno. Je. Cyk, myk i pyk. Um, nie wiem za bardzo. A poczekaj. To teraz jeszcze tak zrobię. Tak, tak, tak. Czy ta świnka przed chwilą coś... Pff, dobra, nieważne. Kucam. Idę na bok.
Okej. Udało się. Tutaj, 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 tutaj i ostatnia? Okej, to to. To teraz bierzemy Steinziegeltreppen. Dzięki. Um, to teraz bierzemy, e, bierzemy to. Okej, noc się robi. Spadamy. Ui. O. Kannst nur nachts schlafen. Oh, es ist abends. O. Hä? Przecież... Hmm. Wiesz co? Wezmę to. Już tutaj do środka. Okej. To poczekaj, to tutaj jeszcze coś będzie. Hej, poczekaj. Aha, no właśnie, bo dałem tu swoje skrzynki, łóżko drugie. W ogóle nie wiem, skąd ja mam to łóżko drugie. Co? Okej. Aha, to świnka. Zobaczmy, jak to wygląda. O, już lepiej. Weźmiemy sobie mięso. O. Ej, wilczek. Wilk. Zobacz, co mam.
Chcesz? No nie, czemu ja jemu to nie mogę dać? No czemu ja to jemu nie mogę? O kurczę. Najgorzej. Spadam. No! Biegnij! No czemu ja go nie mogę? Chcesz to? Chcesz to? Świnko? Nie. Mm, mm, nie ze mną. Dziękuję bardzo. Puh. <sighs> Niestety to tak jest ps- z psami. No nie. O, dlaczego to się musiało stać? Okej, mam. Wszystko. <clears throat> Budujemy się znowu do góry. Aha. Schodki będziemy tutaj stawiali. Pa. He. O. Teraz pójdę tutaj. Tu. Ojeju. Kurczę, już długo nic <laughs> nie mówiłem. Całkiem zapomniałem o was, widzowie. Um, dobra. Um, bierzemy schodki i... Kurczę. Dalej robimy cyk, cyk, cyk i cyk. Okej. O, nawet by to... A poczekaj, jak to wygląda z dołu?
Kurczę, nie chce mi się tutaj znowu wchodzić i schodzić. Ach, dobra, nieważne. Pójdę do tyłu i tylko jeszcze jedną warstwę zrobię. I... No nie. Co to jest? Tutaj wszystko pięknie, tylko... No i tak jak zawsze trzeba to znowu tutaj wymienić. To w sumie też. Okej. Myk. Myk. I cyk. Cyk. Tryk. Cyk. Sak. Cars. Powiedziałem cars. Mm. O nie! Ile razy mi się to jeszcze zdarzy? Dzięki. No nie, tylko jeszcze cztery schodki. Dlaczego zawsze mi się muszą tak szybko kończyć rzeczy? No i to już był ostatni. Poczekaj, to mogę przecież jeszcze tego wymienić i tego. Czyli nie wymienić, tylko yy, ten. Jak to się nazywa? Zniszczyć. Pał. Tak zrobię. Lepiej te dwa tutaj jeszcze dam. Wtedy na bok. Cyk. Zobaczmy tutaj, czy to dobrze wygląda.
Dobrze. Niedobrze. No nie, deszcz pada, ja nawet nie mam drzwi. Szybko trzeba sobie zrobić drzwi. Mm, drzwi, drzwi, drzwi. Tutaj. Raz. Szybko, żeby mi moby nie wszedły. No nie! Szybko! Szybciej! Szybciej! Wchodzę idealnie. Teraz tylko jeszcze szkło bierzemy. Okej. To chyba wszystko na dzisiaj. Wydaje mi się. Zbudowaliśmy daszek. W sumie nawet nie do końca. Ale przynajmniej coś tam zbudowaliśmy. To wszystko. No to nara.